Jak park będzie dbał o wasze bezpieczeństwo podczas waszego pobytu? Wszyscy pracownicy i współpracownicy parku są tutaj po to, by organizować wam, waszym bliskim, kolegom i koleżankom przyjemny i bezpieczny czas pełen atrakcji. Pracownicy będą dla was życzliwi i możecie się do nich zwracać w razie potrzeby. Pracownicy parku będą rozmawiać z wami w zrozumiały dla was sposób. Nikomu nie wolno podnosić na was głosu oraz używać w stosunku do was słów wulgarnych i obraźliwych. Pracownicy parku powinni przed rozpoczęciem rozmowy powiedzieć wam, kim są, tak byście wiedzieli, jaki zawód wykonują i w związku z czym do was przychodzą. Pracownicy parku będą wobec was uczciwi. Nikt nie zabierze wam waszych rzeczy, ani nie będzie działał wbrew waszej woli. Jeśli jesteście dziećmi z niepełnosprawnością lub specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, będziecie traktowani na równi z innymi dziećmi. Wasza niepełnosprawność nie czyni was w żadnym stopniu gorszymi od innych. Będziemy troszczyć się o was z należytą starannością. W razie gdyby ze strony kogokolwiek spotkała was krzywda w związku z waszą sytuacją, prosimy, byście przekazali tę informację pracownikowi parku. Podejmiemy wówczas stosowne działania. Wasi rodzice lub opiekunowie mają prawo być z wami w czasie waszego pobytu w parku. Nikt nie ma prawa dotykać was bez waszej zgody. Nikt nie ma prawa przytulać was na siłę czy sadzać sobie na kolana. Możecie mieć zaufanie do pracowników parku. W razie, gdybyście nie czuli się bezpiecznie ze względu na zachowanie któregokolwiek pracownika parku, innego dziecka lub osoby trzeciej, powiedzcie o tym osobie dorosłej.
Jeśli w waszym domu dzieje się źle, również możecie opowiedzieć o waszej sytuacji pracownikom parku. Zostaniecie wysłuchani i będzie wam udzielona odpowiednia pomoc. Przemoc może mieć różne oblicza. Nie zawsze równa się biciu czy wyzywaniu. Jeśli coś was trapi i potrzebujecie rozmowy, nie bójcie się prosić o pomoc.